Witajcie, proszę Państwa, nasz piąty dzień w podróży. Opuściliśmy nasz hotel w Sinai i ruszamy w kierunku Dupnicy w Bułgarii. Żeby tam dotrzeć, mamy do wyboru dwie alternatywne drogi. Jedną przez Most Przyjaźni w miejscowości Ruse, no i to jest granica pomiędzy Bułgarią a Rumunią, bardziej Rumunią a Bułgarią, bo teraz jesteśmy w Rumunii. Albo druga alternatywna droga to jest przez prom w miejscowości Nikopol. No i tam przez oba przez...
I tu jest objazd, odjazd do tego promu.
No, już decyzję podjęliśmy, no dobra, no to, to mi trochę zepsuło mój motyw, co chciałam powiedzieć, bo chciałam powiedzieć, że teraz mamy mniej więcej tak, jak w bajce Goofy, kiedy ten Goofy, nie wiem co to za zwierzę, pies, ze swoim ojcem jechali na męski wyjazd, no i Goofy, ten chłopiec nie chciał jechać na męski wyjazd, on wolał jechać na koncert. I ten ojciec powiedział mu, dobra, za chwilę mamy na autostradzie rozdroże i jeżeli chcesz, to pojedziemy na koncert, ale wtedy nie masz ojca. Albo jedziemy wspólnie na ryby się bawić. No jest ta autostrada, jest kierunkowskaz. Ryby, koncert. Takie dosłownie, że jest narysowana ryba i jakaś nutka. No i tato się mówi, Goofy, gdzie skręcać? A Goofy, mm, mm, Goofy, gdzie skręcać?
Co to jest?
I, i,
Nie, nieoznaczony był ten zjazd taki.
Tak, tak.
i, i Goofy w ostatnim momencie już tak, bo ten ojciec w ogóle nie skręcał, nie?
Gdzieś zawrócił.
I Goofy powiedział, koncert! I wtedy ten, ten ojciec Goofy tak zakręcił, tak, że po prostu po barierce poszedł, że się wbił w tą barierkę, ale jakoś dał radę w prawo, w lewo zjechać.
Tu na parkingu możesz zakręcić.
Yy, I no i pojechali na koncert, no i się do niego nie odzywał. No i mniej, mniej więcej mamy taką samą sytuację, ponieważ mieliśmy zjazd albo prom, albo most, albo prom, albo most. I tą decyzję należało, po, należało podjąć dużo wcześniej.
Wolne, moje.
No i my podjęliśmy, że jedziemy przez most, no ponieważ droga tyle samo czasu pokazuje, na moście może być korek, więc to jest...
Będzie na pewno.
Będzie na pewno <laughs> korek, bo a, bo dlatego, że on jest w ogóle w remoncie ten most. Więc jest tylko jedna, jeden, jeden pas, no i puszczają ruch wahadłowo. No ale na promie z kolei, no to to jest prom taki przez Dunajec.
Ja nie chciałem jechać na wprost, bo za mną policja jechała.
Dunaj.
Tak, a poza tym ja nie wiedziałam, w się ta droga nie kończy.
<laughs> Przez Dunaj, nie?
Tak, tak, no bo nie było zaznaczonego, nie?
Przez Dunaj.
A poza tym była policja za mną równo, nie?
No tak było tam. Tak, tak.
Więc...
Nie było tego pasa.
Taki trochę jak w Brzegu Dolnym był przed remontem. Bardzo dawno temu. Ale na tyle, że go pamięta Pola pewnie też.
No pamiętam.
Pola też go pamięta, czyli to nie mogło być dalej niż pięć lat temu.
dwanaście.
<laughs> dwanaście, mama mówi. Zobaczymy, co będzie, to będzie. Będę informować na bieżąco. Proszę Państwa, teraz przejeżdżamy przez okolice Ploeszti.
I dla Was to może zwykłe pola, dla nas też, ale w historii Rumunii to miasto odegrało naprawdę ważną rolę, ponieważ już w dziewiętnastym wieku stało się jednym z najważniejszych ośrodków wydobycia ropy. A podczas drugiej wojny światowej, był, podczas gdy Rumunia była w sojuszu z trzecią Rzeszą, to tutaj właśnie wydobywano duże, dużą część zasobów ropy naftowej potrzebnej do zasilania pojazdów trzeciej Rzeszy. Dlatego w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku rozpoczęły się naloty dywanowe aliantów, przez co ta miejscowość e, bardzo ucierpiała, e, no ponieważ była bombardowana. E, no ale pomimo to możemy dzisiaj obserwować takie pola. Ciekawostką jest, że podczas drugiej wojny światowej Niemcy tu kładli trzeci pod względem e, obronności priorytet na ten teren, ze względu na to, że to było naprawdę ważne e, zaopatrzenia. E, a pomimo to i tak został ten teren bardzo zniszczony. Przejeżdżamy przez ten most przyjaźni pomiędzy Rumunami a Bułgarami e, nad Dunajem. Tutaj widać rzeczkę. Widać jak widać, bo są takie barierki, żebyśmy nie spadli. No, rzeka spora. Tam jakieś miasto. O, a teraz wjeżdżamy w taki, jak był w tym Doppelganger. Taki y, dach nad mostem. I zaczynamy stać w malutkim korku, ale malutkim. Y, dziesięć minut chyba będzie trwać, jedenaście. Więc y, moim zdaniem to dobra decyzja. Póki co, że wybraliśmy tą trasę, a nie przez prom. My już po przerwie obiadowej, cały czas w Bułgarii. I właśnie komentowałam, bo tato powiedział, że tutaj byśmy wyjechali, gdybyśmy je-, lecie-, jechali promem. I ja powiedziałam, dobrze, że podjęliśmy taką strategiczną decyzję, żeby pojechać tym mostem. I miałam na myśli to, że nie było takiego korka, jaki pisało, że będzie. A mama powiedziała, no też się cieszę, że pojechaliśmy mostem. Przynajmniej zobaczyliśmy Dunaj. To taka ładna rzeka. A promem też byśmy ją zobaczyli, nawet z bliżej. Dzień dobry, dojechaliśmy już do miejscowości Dupnica w Bułgarii. I po polsku może ta nazwa wydawać się śmieszna, jak sobie pomyśli, pomyślimy, że jesteśmy teraz w Dupnicy, ale pomyślcie sobie, jak ona brzmi po bułgarsku. Jeżeli dupka po bułgarsku to znaczy dziura, to Dupnica to nic innego jak zapadła dziura. Więc jesteśmy teraz w miejscowości o nazwie Zapadła Dziura w tłumaczeniu na bułgarski. Więc jak się możecie domyśleć, nie ma tu za wiele do roboty. Mimo wszystko e, Nawet takie wyzwania nie są nam straszne. Idziemy teraz odkrywać. Tutaj jakieś stare mury są, stare budownictwo. Mama powiedziała, że ta miejscowość wygląda jak Bułgaria czterdzieści lat temu. Znaczy ja się jej spytałam, czy wygląda jak czterdzieści lat temu i mama potwierdziła. Zaraz ocenicie sami. Yy, hotel Rila. A ten okrągły balkonik to rodziców balkonik, ten, którego już prawie, prawie nie widać przez drzewo. Jesteśmy przy napisie Dupnica w centrum świata. To jest restauracja, do której teraz idziemy. Kondor. Tu jest wejście do piwnicy. Ale może ma teraz. Proszę Państwa, przetestujmy ten fondant lava cake. Czy się wylewa tak, jak się wylewać powinien? <laughs> Moim zdaniem tak. Lepiej niż taki, co robię w domu.
Wylewa się.
<laughs> Bo robię fondanty w domu, tak. Ale w pudełkach po muffinkach, przez co są mniej takie lejące się. Jest już kolejny dzień i już wyruszyliśmy z naszego hotelu Rila. I teraz godzinę drogi od hotelu Rila jest Rila Monaster. Monaster, czyli klasztor. Musieliśmy się do tego ubrać w długie spodnie. Nie, że to byłby problem, bo jest dzisiaj bardzo chłodno. Bardzo. Mam nawet bluzę. Ja nie, są. Weszliśmy na taką wieżę obronną i bo tak, oni też musieli się bronić przed kimś. Tutaj mieli takie zbroje kiedyś, a tutaj jest taka fajna dziura, która normalnie była otwarta i schodziła na dół i ona dawała tutaj oświetlenie, a także można było coś nią zrzucać. A teraz idziemy jeszcze wyżej.
O nie, tu nie ma mojej rodziny, co oznacza, że trzeba iść jeszcze wyżej. O. A na każdym z pięter jest taki kibelek. Ale chyba nieczynny, ale kibelek. Na parking schodzi. Tutaj mamy takie części fresków. Oni też się bawili w takie rzeczy. A tutaj jak się przyjrzycie na tym ekraniku, to tu, gdzie macha taka ręka, jest ja. W tym jednym z okien. No, tu jest dzwon. Zwróćmy uwagę na klucze, jakie
Rylski monastyr na mnie, na mnie zrobił dość, dość duże wrażenie. O, to jest taki w takich krużgankach, jest to styl odrodzenia, odrodzenia bułgarskiego. Tutaj jest bazylika, święte miejsce dla, dla Bułgarów. No myślę, że warto było tu wjechać.
Wychodzimy już z klasztoru. Z śmiesznych rzeczy to jak patrzyliśmy, jacy są święci, to Pola powiedziała, mi by się najbardziej przydał święty Antoni, bo on jest od szukania rzeczy. A ja powiedziałam, mi by się przydał święty Jerzy, bo on zabił smoka. A Pola powiedziała, to sobie lepiej kup tego, jak on się nazywał? Tego, co zabił smoka wawelskiego, jak on miał? A ja mówię, a no, było coś takiego. Janek Sikierka? A mama mówi, Szewczyk Dratewka. <laughs> A my Janek Sikierka. No, a teraz jest ostatni odcinek drogi przed nami. Później dużo przerwy, bo aż osiem dni przerwy. Witamy na greckiej ziemi. Już dojechaliśmy do Grecji. Co prawda jeszcze nie do hotelu, bo jesteśmy w jakimś miejscowości Kornas. Zatrzymaliśmy się na jedzeniu po długiej przerwie, bo o, o jedenastej wyjechaliśmy z hotelu, a, znaczy z klasztoru, a jest szesnasta już. No i zaraz coś zjemy! Świeży soczek już w Grecji! Domi wzięła sałatkę grecką i e, meatballs e, bez porcji, czyli takie o. Tata wziął gyros porcję, mama wzięła suflaki porcję, a Pola gyros porcję, ale z kurczaczkiem.
Stay forever if you so don't go. So don't go. Morze, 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 morze.
Po pięciu dniach i tysiącu pięciuset kilometrach.
O, jak ładnie tam. Jesteśmy w naszym następnym domu, w którym będziemy tym razem, tym razem będziemy w tym domu mieszkać przez osiem dni i mieliśmy trochę stromy podjazd, ale opłacało się, bo teraz jesteśmy, mamy taki widok na górę. Tutaj private pool, a muszę im otworzyć. A na górze ja jak zwykle mam romantyczną sypialnię z Polą, moją siostrą. A taka droga prowadziła nas do hotelu. Yy, no, teraz będziemy zjeżdżać w dół, ale oczywiście do hotelu mieliśmy cały czas w górę, cały czas w górę przez... Jak widzieliście widok z okna na morze, to tyle w górę właśnie. Dzisiaj zrobimy zakupy w tym supermarkecie na kolację i zjemy na naszym uroczym tarasie. Witajcie z plaży! Zaraz testujemy tą plażę i... Dobra, proszę Państwa, bałam się, że ten moment kiedyś nadejdzie. Trzeba wypróbować wodoodporność tej kamerki. Idziemy do basenu. No, teraz ją załączyłam w zlewie, zrobiłam próbny test. Raz kosi śmierć, proszę Państwa. Sprawdzamy wodoodporność tej kamery. Na raz, na dwa, na trzy. Żyjecie? To dobry znak.